Na zakup samochodów marki DAF zdecydowaliśmy się z tego powodu, gdyż w momencie stosowania zamówień w rynek były dostępne oraz był to nowy produkt, który wykazywał się oszczędnością oraz innowacyjnością.
Dziś wydajemy klientowi kolejne 10 samochodów z łącznej puli niemal 100 samochodów zamówionych dla firmy EKO-OKNA. Decyzja o zakupie była decyzją bardzo przemyślaną, opartą o wiele analiz. Pamiętam, na początku prezentowaliśmy samochód na lokalnym evencie, kiedy klient mógł po raz pierwszy poznać funkcjonalności nowego samochodu. Natomiast później wykonaliśmy prezentację na żywo na bazie klienta, podczas której kierowcy mogli zapoznać się z nową kabiną, jak wygląda nasza nowa generacja DAF-a. Następnie wykonaliśmy test spalania na ciągniku siodłowym, który został zakończony doskonałym wynikiem poniżej 20 litrów na 100 km. I na końcu klient jako jeden z pierwszych przetestował zestaw przestrzenny w pracy, którą wykonuje. Na podstawie tych doświadczeń klient docenił ekonomię, efektywność, niespotykany jak dotąd komfort kierowcy i zdecydował się na współpracę z naszą firmą.
Dla mnie, kierowcy zawodowego, najważniejsza jest ilość miejsca w kabinie. Daje to taką fajną przestrzeń do spędzania czasu tutaj, bo bardzo, bardzo dużo czasu tutaj spędzamy. Względem innych ciężarówek robi to naprawdę robotę i ja też lubię poćwiczyć. Widzę tu bardzo duży potencjał na zrobienie pełnego treningu.